Dzień dobry, zapraszamy. Nie ma. Tak, przy.
Dzień dobry.
Sama linia i, i wewnątrz jest zdecydowanie ładniejsze niż poprzednie, to na pewno. Więcej miejsca, także wydaje mi się, że, że to będzie strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o samochód, wydaje mi się na pewno dla kobiet jeżdżących po mieście.
Dla kobiety to żaden samochód nie jest wystarczający, jeśli chodzi o bagażnik, ale ja myślę, że ten w stu procentach jak na, jak na mm, kobietę, która robi podstawowe zakupy dla siebie po mieście, to jest idealny.
Renault słynie z tego, że w podstawie, podstawowej wersji już jest bardzo dużo dodatków, za które nie musi klient zapłacić. Jest elektryka szyb, jest elektryka lusterek, jest A B S, jest E S P. W każdym samochodzie muszą być cztery poduszki. Nowo stworzony silnik zero przecinek dziewięć litra, trzycylindrowy z turbiną, dziewięćdziesięciokonny. Bardzo, bardzo ekonomiczny silnik.
Jest to auto i dla kobiet, i dla mężczyzn, ponieważ yy, ma sylwetkę taką drapieżną, co nie ukrywam, że lubią mężczyźni, a ze względu na gabaryty i prowadzenie auta dla kobiet również.
Jeździ pan, jeździ pani, jeżdżą młodzi, jeżdżą starsi. Jest komfortowym samochodem, jest, nie jest dużym samochodem i na trasy jest bardzo wygodnym samochodem, jak również po mieście. Po mieście to, że jest ekonomiczny i jest y, bardzo pakownym samochodem.
Co mi się najbardziej podoba? Na pewno tutaj ten przód, bo jest kolorowy i jest taki troszeczkę inny niż w zwykłych autach. Na pewno to, że, że właśnie wszystko jest takie lekkie, takie nowoczesne tutaj wszystko jest. I tutaj proszę ładnie na ekranik zwrócić uwagę. Także jest tak sympatycznie. Bardzo przyjemnie się nim jedzie. Wszystko leciutko, tak jak powinno. Bardzo ładne tutaj też ma te zegary. Wszystko widzę, że zatankowany do pełna, także można jechać. <laughs>